Nasze materiały napędza ceneo.pl, największa porównywarka cen gier.
arhn.eu.
Cześć, z tej strony Jędrek i Johnny. Przyjechaliśmy do Poznania na PGA 2016. Zapraszamy na relację.
Targi obfitowały w stoiska twórców gier niezależnych. Postanowiliśmy więc skupić się na najbardziej interesujących indykach oraz zaczerpnąć informacji prosto od twórców. Zacznijmy od stoiska IMGN Pro, gdzie odnaleźliśmy kilka perełek, oczywiście jeszcze przed premierą.
Inner Chains to jest horror generalnie z elementami FPS-a. Na początku dzieje się to wszystko w takim mega surrealistycznym świecie, można powiedzieć takie 500 milionów lat przed po, czyli do końca czasowo nie jest umiejscowiona ta gra, ale to dochodzi do takiej sytuacji, że ewolucja biologiczna i ewolucja jakby maszyn zaczęły się naśladować i potem w pewnym momencie nie wiadomo, co jest czym i tak naprawdę ten świat trzeba na początku poznać troszkę, żeby wiedzieć, co się tu dzieje, bo niektóre rzeczy mogą pomóc nam przeżyć, a niektóre mogą zabić. Jest powiedzmy taka kasta rządząca, jak gdyby to tak nazywamy, że oni jakby więcej wiedzą na temat tego świata, ale też niewiele tak naprawdę, bo też się uczą tego. Natomiast chcą jakby zniewolić całą resztę i robią historie typu jak w Egipcie na przykład zaćmienie słońca. Słuchajcie, jak nie będziecie posłuszni, no to za chwilę będzie tutaj jakaś katastrofa i robią takie eventy właśnie i pokazują ludziom, że to ich powinni słuchać. No a generalnie gra polega na pewnego rodzaju podróży, pielgrzymce, czymś takim, że musimy dostać się do miejsca, dzięki któremu możemy się jakby uratować. A po drodze jakby cała historia się rozwija, dowiadujemy się dużo o sobie, o story, o świecie i tak dalej, także
Kiedy możemy się spodziewać premiery?
pierwszy kwartał 2017.
Hej, nazywam się Anita i jestem grafikiem, pracuję przy grze Symetry, studia Sleepless Clinic. Nasza gra to time management połączony z dość mocną linią fabularną. Będziemy się zajmować losem rozbitków na nieprzyjaznej planecie. Trzeba będzie zapewnić im jedzenie, wypoczynek, a także surowce niezbędne do prawidłowego funkcjonowania schronu. Będą nam przeszkadzać efekty świata symetrycznego, który można zobaczyć w grze, na razie jest w formie glitchów.
Symmetry cechuje się bardzo estetyczną wektorową grafiką i przejrzystym interfejsem. Każdy z rozbitków ma w różnym stopniu rozwinięte specyficzne umiejętności wymagane do przetrwania, więc utrata kogokolwiek może w znacznym stopniu skomplikować nam rozgrywkę. Dodatkowo gracz musi wtedy stanąć przed trudnym wyborem moralnym: urządzić nieszczęśnikowi pogrzeb, czy go zjeść. Premiera w pierwszej połowie 2017 roku.
Dzień dobry, nazywam się Miłosz Czajkowski, jestem art dyrektorem w Undead Scout. Aktualnie pracujemy nad grą Husk. Będzie to survival horror, w którym wcielamy się w Matthew Palmera, który w poszukiwaniu swojej rodziny przemierza rodzinne miasteczko Shivercliff.
Chociaż Husk jest horrorem, całe szczęście stawia raczej na straszenie klimatem niż na tak zwane jumpscary. W zaprezentowanym demie zobaczyliśmy bardzo przyjemną mieszankę eksploracji mrocznego miasta, rozwiązywania prostych zagadek oraz krótki fragment ze skradaniem się w ukryciu przed krwiożerczymi potworami. Daje się odczuć inspirację klasyką gatunku, seriami Silent Hill czy Resident Evil. Premiera gry w przyszłym roku. Kolejnym tytułem jest Seven. To rozgrywający się w postapokaliptycznym świecie RPG z elementami parkouru i skradanki. Gra oferuje spory otwarty świat przedstawiony w rzucie izometrycznym. Jest on rozbudowany nie tylko na boki, ale przede wszystkim wertykalnie. Składa się z wielopoziomowych lokacji, a w jego eksploracji wspomniany wcześniej parkour jest niezwykle przydatny. SCS Software zaprezentowało dodatek Vive la France do Euro Truck Simulator 2. Co nowego?
Co nowego przyniesie Vive la France? Super nową roślinność. Parę nowych samochodów do ruchu ulicznego, które według statystyk są najbardziej kupowanymi pojazdami we Francji. Oraz nowe tereny, no wiadomo. Same w sobie nowe tereny.
Faktycznie, nowa roślinność wygląda dużo bardziej realistycznie od tej, którą znamy z dotychczasowej mapy ETS 2. Niestety, znajdziemy ją tylko na nowych terenach, w rozszerzonej i całkowicie przebudowanej w porównaniu z podstawową wersją gry Francji.
Edukacyjna gra przeglądarkowa? Nie brzmi zbyt zachęcająco. Dajcie jednak szansę Coffee Noir, tytułowi, który ma przyciągać interesującą fabułą, komiksową szatą graficzną, a przy okazji jeszcze nas czegoś nauczyć.
Cześć, ja mam na imię Jakub Ryfa, jestem jednym z twórców gry Coffee Noir. Coffee Noir to jest detektywistyczna gra biznesowa. Jest to nasza pierwsza produkcja, nad którą już pracujemy od około 2 lat. I w wielkim skrócie jest to taki tycoon, taki symulator przedsiębiorstwa w klimacie powieści detektywistycznej. Jest to trochę gra edukacyjna, ma dużo zawartości dydaktycznej. Wprowadziliśmy do tego masę materiałów na poziomie akademickim. My jesteśmy ekonomistami, kolega tutaj nasz szef Szymon jest wykładowcą na Uniwersytecie Ekonomicznym, ja jestem doktorantem i pracowaliśmy raczej razem właśnie z pracownikami uniwersytetu, żeby stworzyć grę symulacyjną, która będzie jednocześnie ciekawą grą, a będzie jednak wniosła ze sobą bogaty content dydaktyczny. I o co tak naprawdę chodzi? W grze jesteśmy detektywem, który musi rozwiązać zagadkę kryminalną i aby tą zagadkę rozwiązać, decyduje się podszyć pod postać biznesmena, przedsiębiorcy. Nie ma o tym pojęcia, dlatego będzie musiał się tego nauczyć. Tak naprawdę my go nauczymy. Jak zarządzać przedsiębiorstwem, jak prowadzić biznes i jak prowadzić negocjacje biznesowe. Robi to po to, aby rozwiązać zagadkę kryminalną zaginięcia Richarda Kerseya. W ten sposób będzie musiał prowadzić negocjacje biznesowe z 11 podejrzanymi. W każdym właśnie w momencie, kiedy przeprowadzi tę negocjację prawidłowo, dowiaduje się, odkrywa nową partię jakby fabuły, zbiera wskazówki w swoim śledztwie. Gra była stylizowana na amerykańskie komiksy, także szata graficzna jest właśnie stylizowana na taki klimat właśnie komiksowy. Cała kwestia związana z fabułą to jest jakby taka powieść detektywistyczna. Napisaliśmy do tego oddzielną nowelkę, która jakby tutaj tłumaczy, o co tak naprawdę w grze chodzi i ona stanowi podstawę fabuły Coffee Noir. Chcieliśmy w ogóle z tym projektem tak wyjść naprzeciw takim uprzedzeniom, że gry edukacyjne, gry, które mają czegoś uczyć, są słabe. Z reguły tak naprawdę do tej pory większość gier edukacyjnych jest słaba i nie są to gry fajne, nie są to gry takie, w które byś chciałbyś grać, jak usłyszysz, o, gra edukacyjna, muszę w to zagrać, raczej nie kojarzy się to dobrze. My chcieliśmy to złamać, chcieliśmy zrobić grę, która ma bogaty content naukowy, bogaty content taki edukacyjny, ale jednocześnie będzie ciekawa, będzie miała fajną grafikę, będzie miała fajną fabułę i po prostu będzie się chciało w to grać, a gracz będzie jakby uczył się mimochodem, bo w grze jest jakby to tak zrobione, że zdobywanie tej wiedzy ułatwia grę i pomaga rozwiązać nam zagadkę kryminalną, a jednocześnie mamy tą gwarancję, że ponieważ była tworzona przez ekonomistów, że silnik ekonomiczny gry jest taki zgodny z prawdą i nie jest to potraktowane po macoszemu.
Mieliśmy również okazję uczestniczyć w przedpremierowym pokazie Lost Ember, gry, która została bardzo ciepło przyjęta na Kickstarterze, zbierając ponad trzykrotność wyznaczonego celu.
We are showcasing here Lost Ember, and Lost Ember is a third-person exploration adventure with the main focus on the story. And you play as a lone wolf. You wake up in this world and you don't really know, oh, what's going on. And you meet this mysterious red light, and he's your companion, and he tells you, oh, okay, you need to follow me, you need to get out, we need to save someone. And you don't really know, oh, why do you need to follow this guy? And the further you progress in the story, the more you find out about the world. There was like an ancient civilization, and this red light is basically the last soul of the civilization. And as the wolf, you can possess different animals, and you need to use their skills to progress in the game. Though, for example, you come to a big wall and you can't get around as a wolf. You look around and you see like, oh, okay, there are parrots flying, and then you possess a parrot, and then you could basically fly above it. And that's our main game mechanic. And in the end, you'll figure out what happens to the world and why you have these special abilities.
W grze bardzo spodobała nam się ścieżka dźwiękowa. Nie jest to jednak nic dziwnego, gdyż pracowali nad nią byli pracownicy studia Rockstar North, którzy w przeszłości zajmowali się m.in. udźwiękowieniem serii GTA. Ostatnią pozycją na naszej liście jest Kursk. Tytuł był obecny zarówno w Poznaniu, jak i tydzień wcześniej na Warsaw Games Week, skąd właśnie pochodzi ten fragment materiału.
Jaka jest baza fabuły w zasadzie w Kursku? Bo nasz główny bohater mówi po angielsku, aczkolwiek z rosyjskim akcentem. Skąd on się tam wziął? Czy dowiemy się, czy to tak nie możesz tego ujawnić?
Dowiemy się, tak. To znaczy główny bohater tak naprawdę jest szpiegiem. My chcemy opowiedzieć historię, no taką osadzoną w rzeczywistości, to znaczy no dlatego my też to nazywamy grą dokumentalną, ponieważ w zasadzie wszystkie zdarzenia albo bazują na tym, co się wydarzyło, albo na jakichś hipotezach prasowych, że mogło się to wydarzyć. I w tym okresie, kiedy zatonął Kursk oraz na pokładzie Kurska były takie torpedy superkawitacyjne Szkwał, to była rewolucyjna technologia, którą wówczas posiadali tylko Rosjanie i wszystkie służby wywiadowcze były zainteresowane wykradzeniem tej technologii. Co za tym idzie, my się wcielamy w postać, która ma właśnie zdobyć dane techniczne dotyczące tych torped i mimochodem jest świadkiem tej katastrofy, która się wydarzyła 16 lat temu. No i warto tutaj zaznaczyć, że w rzeczywistości na pokładzie Kurska oprócz normalnej załogi były właśnie osoby z zewnątrz, to byli eksperci z branży zbrojeniowej, także my się wcielamy Właśnie w reprezentanta branży zbrojeniowej, który jest na usługach obcego wywiadu, no i próbuje uzyskać te informacje. A odpowiadając na to pytanie dotyczące języka, to koncept zasadniczo jest taki, że żeby to było wiarygodne, to to, co słyszymy, czy to są tak naprawdę myśli bohatera, one oczywiście w wersji polskiej będą zdubbingowane po polsku, no na razie jest tylko wersja angielska, natomiast wszystkie rozmowy, które w rzeczywistości odbywałyby się w języku rosyjskim, w grze są także dubbingowane po rosyjsku.
Już zauważyliśmy w grze bardzo dużo tak zwanych quick time eventów. Na początku była akcja faza szukania, natomiast dalsza część była zbudowana faktycznie o quick time eventy w tym demie. Czy to dalej będzie tak wyglądać, czy jakby zmieni się model?
Zdecydowanie się zmieni, to znaczy u nas, znaczy demo przede wszystkim ono jest pod targi, dlatego wybraliśmy taki fragment, gdzie jest większa liniowość i gdzie jest więcej akcji. Natomiast sama gra będzie bardzo zróżnicowana z tego względu, że najważniejsza u nas jest historia i opowiedzenie tej historii. Co za tym idzie, my korzystamy z rozwiązań z wielu gier po to, żeby tą historię opowiedzieć. I jeżeli chodzi o QTE, no to w całej grze może będą 3 QTE. Natomiast z racji na to, że gra będzie na pewno na więcej niż na 10 godzin, no to to będzie maleńki fragment. Akurat tutaj, no to jest fragment, mówię fragment tutaj na targach, ten wycinek z gry to jest taki wycinek, kiedy zaczyna się ta cała katastrofa, dlatego z powodów takich, no, żeby ta akcja była bardziej wartka, no to tutaj już jest to QTE. Natomiast z racji na to, że to jest mniej więcej w 2/3 gry, z racji na to, że wcześniej jest znacznie bardziej ta gra sfabularyzowana, mamy interakcję z marynarzami, wykonujemy różne questy, mamy wielowątkowe dialogi, no to tamtych QTE w ogóle nie będzie, to będzie zupełnie inny gameplay.
To najważniejsze pytanie, ile jeszcze będziemy musieli poczekać?
No jeszcze będziemy musieli poczekać, natomiast no nie mogę ujawniać daty premiery.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.